Dobra. Ua. Wiecie, że sami możecie sobie napisać Gwiezdne Wojny, Harry'ego Pottera czy Władcę Pierścieni? Można, jak się okazuje, wszystko można. Fanfiction jest kolejnym niezwykle ważnym fenomenem kulturowym. W internecie znajdziemy mnóstwo stron internetowych i forów poświęconych fanowskiej twórczości. Jest to rodzaj fikcyjnej historii opartej na innym dziele literackim, wcześniej drukowane, dzisiaj publikowane w internecie przez pisarzy amatorów, którzy są entuzjastami danego utworu. Pojawiają się także fanfiki inspirowane prawdziwymi wydarzeniami i ludźmi, na przykład celebrytami i wydarzeniami historycznymi. Występują w ogromnym wachlarzu długości i treści. Niektóre składają się z zaledwie kilku akapitów, inne z tysięcy stron i wielu tomów. Zawierają w sobie już istniejące elementy fabuły, takie jak światy, postacie, wątki, a nawet czasem styl.
But what do you think of this fan fiction I wrote?
Jednym z najważniejszych powodów, dla których ten gatunek jest tak popularny, jest jego moc łączenia społeczności fanów w fandomy. Fanfiction to sposób, w jaki fani konkretnych dzieł mogą tworzyć własne historie skupione wokół ich ulubionych elementów, teoretyzować i dzielić się nimi z innymi. Dzięki nim możemy dowiedzieć się, co by było, gdyby Kapitan Ameryka był gejem lub Voldemort byłby ojcem Harry'ego Pottera. Nowoczesne fanfiction rozwinęło się w latach sześćdziesiątych w fandomie Star Treka. Entuzjaści i entuzjastki publikowali i dzielili się fanzinami, które zawierały amatorskie prace oparte na oryginalnym świecie i postaciach. W sumie dziewięćdziesiąt procent tych fanfików było tworzone przez kobiety, dla których podstawowa fabuła była niewystarczająco satysfakcjonująca. W końcu wraz z rozwojem internetu w latach dziewięćdziesiątych fani zaczęli tworzyć strony internetowe poświęcone fanfiction. Jedną z największych społeczności w tamtym czasie był fandom Harry'ego Pottera. Młody czarodziej odegrał kluczową rolę we wzroście liczby autorów i czytelników, a społeczność jego fanów do tej pory jest jednym z największych fandomów. Z czasem fanfiction rozwinęło się w zupełnie nowy gatunek literacki, a wraz z nim pojawiły się różne podgatunki, poświęcone na przykład relacjom romantycznym danych bohaterów, alternatywnym rzeczywistościom, nowym postaciom czy perspektywom pobocznych bohaterów.
Written quite a bit of X-Men fan fiction.
Czytanie i pisanie fikcji fanowskiej jest coraz bardziej popularne. Strony poświęcone fanfiction miesięcznie przyciągają miliony użytkowników i udostępniają setki tysięcy historii. Praktycznie wszystkie dzieła kultury, w tym filmy, książki, seriale czy gry, mają wokół siebie zbudowaną społeczność fanfikowych twórców. Wraz z rozwojem w ostatniej dekadzie wiele historii fanfiction zostało opublikowane i przekształcone w ogromne franczyzy. Chyba najlepszym przykładem jest pięćdziesiąt twarzy Greya, które było fanfikową historią opartą na sadze Zmierzch. Warto zwrócić uwagę na to, że dzieło nie jest fanfikiem, jeżeli jest pisane przez autora posiadającego prawa do tworzenia historii w danym uniwersum.
Czyli na przykład What If Marvela nie będzie fanfikiem, tak samo jak sequele Gwiezdnych Wojen. Ponadto wielu uznanych autorów rozpoczynało swoją pisarską przygodę od fanfiction, zanim przeszło do oryginalnej twórczości. Zanim przejdę dalej, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji, lajkowania, komentowania i podzielenia się, jaka jest Wasza ulubiona fanowska historia.
I like you 'cause you got that something that I need.
Inną działalnością odtwórczą charakteryzuje się Machinima, Machinima, Machinima. Nie wiem. Jest to rodzaj filmu animowanego stworzonego za pomocą silnika danej gry. Słowo machinima, machinima jest zbitką angielskich wyrazów machine i cinema. Film tego typu można uzyskać, nagrywając ruch sterowanych postaci według odpowiedniej sekwencji, następnie wycinając jego fragmenty i dopasowując go do wcześniej przygotowanego scenariusza. Trudniejsza wersja wymaga ingerowania w kod gry i dostosowywania jej do własnych zamiarów. Jest to bardziej skomplikowane, ale pozwala na więcej wolności.
Are you doing with that camera? You put that back on me right this instant or I'll show you what your intestines.
Ale teraz pytanie, po co to komu? Tak jak w przypadku fanfiction, entuzjaści gier mają możliwość tworzenia własnych historii i rozszerzania oryginałów za pomocą filmu. Animacja pozwala na przelanie swojej wyobraźni w obraz, a poza tym Machinima jest tańsza niż film kostiumowy. Tematyka tych animacji jest ekstremalnie zróżnicowana. Niektóre mają charakter czysto humorystyczny, inne wykorzystywane są jako narzędzie do przedstawienia jakiejś sytuacji lub zrobienia teledysku.
Krucigan, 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 krucigan.
Początkowo opowiadały jednak historie związane z grami, na których silnikach były tworzone. Najpopularniejsze gry, na podstawie których tworzone są tego typu animacje, to między innymi G T A, Team Fortress, World of Warcraft, Simsy czy chyba w Polsce najbardziej znany Gothic.
Corristo i jego ludzie byli zbyt zadufani w sobie.
Ma pan dowód?
Liderami gotikowych animacji i remixów na YouTubie są w tym momencie takie konta jak Kistru czy Johan Ingeborg. Są to przekomiczne filmy, do których obejrzenia serdecznie Was zachęcam.
Ukradli nam towar, powiedz mi, gdzie car go schował.
Jest to oczywiście rodzaj sztuki będący efektem kreatywnego wykorzystywania gier wideo, po raz kolejny pozwalający na uwalnianie swojej wyobraźni. No i oczywiście dzięki dobrodziejstwom technologii i bujnej wyobraźni fanów i fanek możemy cieszyć się fanowskimi filmami zahaczającymi o wszelkiego rodzaju pominięte wątki w oryginalnej historii oraz zupełnie nowe opowieści. Filmy nie zawsze tworzone są przy pomocy silników gier, czasem zajmują się tym profesjonalni, niezależni animatorzy. No i to by było tyle z mojej strony. Bardzo Wam dziękuję za oglądanie, serdecznie Was zapraszam do subskrypcji. No i zostańcie do końca, trzymajcie się, na razie. Ech. Boże.